Rozpoczynamy Fakty TVN, gdzie indziej można zobaczyć więcej. Do strasznej tragedii doszło w Konstancinie, koło Warszawy. Kot imieniem Edward zamordował dziecko wiewiórce. Prokuratura bada motywy strasznego czynu. Uwaga, zwolennicy PiS i wszyscy polscy patrioci. Poseł Hoffman zapowiada, że 27 maja o godzinie 11 w Warszawie prezes Kaczyński przeprowadzi staruszkę przez ulicę. Rząd złamał się pod naporem protestu rodziców. Obowiązek szkolny dotyczyć będzie dzieci od 67 roku życia.